Dzień dobry. Podczas tej lekcji pokażę Państwu, w jaki sposób dodać zakładkę w menu. Na naszej stronie menu zorganizowane jest w ten sposób, że wszystkie zakładki widzimy dopiero po rozwinięciu tego elementu, więc nasze menu będziemy dokładać tutaj w tym miejscu. Pokażę także, w jaki sposób dołożyć takie klawisze. Zacznijmy w takim razie od systemu C M S. W systemie C M S otwieramy sobie treści na, na stronie, menu strony i artykuły w menu. Jak e, łatwo zauważyć, to co w naszym menu widzimy tutaj, czyli strona główna, demo, strefa klienta, zasady prywatności i kontakt, widoczne jest także w systemie C M S w tym miejscu. Strona główna, demo, strefa klienta, zasady prywatności i kontakt. I kiedy chcemy dodać tutaj jakąś zakładkę, klikamy opcję dodaj, nowy artykuł, nazwiemy go na przykład promocję, włączamy widoczność na stronie, możemy sobie to ustawić jeszcze w miejscu, w którym chcemy, żeby się wyświetliło. Zapisujemy i w tym momencie, jak wyłączymy i odświeżymy stronę, w naszym menu pojawi się zakładka promocje. Jeżeli chcielibyśmy dodać taki element jak tutaj, czyli folder, w którym jest kilka artykułów, też z tego samego menu wybieramy nową grupę, nazywamy ją na przykład grupa test, włączamy widoczność, zapisujemy, wchodzimy do środka i w takiej grupie dodajemy na przykład dwa nowe artykuły, artykuł A, artykuł B. Włączamy widoczność, zapisujemy i nasza struktura strony, czyli taki układ, strona główna, demo, grupa test, promocje, strefa klienta, zasady prywatności i kontakt. Po odświeżeniu naszej strony będzie widoczna w menu. Możemy sobie wejść, wrócić. Możemy też taką grupę na przykład ukryć, kiedy chcemy, żeby ona była widoczna tylko w systemie C M S. Na stronie już żaden klient jej wtedy nie znajdzie. Ona nam tutaj znika.
To menu, które jest wykorzystane u nas, jest jednym z wielu dostępnych menu w systemie Smartspot Cloud. Na przykład tutaj na wersji demo jednej z naszych jednego z naszych rozwiązań widzimy menu, które się wyświetla w poziomie, klawisze są z prawej strony. Może być też tak jak tutaj, że menu jest podobne jak u nas, czyli jest takie rozwijane jak na naszej stronie, ale tutaj menu mobilne wyświetla się tak, a na tej stronie, to jest też wersja demo, wyświetla się tak. I w systemie C M S mamy możliwość wybierać sobie, w jaki sposób nasze menu ma być prezentowane. Ja teraz te dwie zakładki demo zamknę. Zostawię sobie tylko tą stronę. Teraz proszę zobaczyć, mamy tutaj takie menu. Jeżeli chcę, kiedy chciałbym je zmienić, to w wyglądzie, w konfiguracji zaawansowanej, w opcjach menu strony mogę sobie wybrać na przykład takie, wyrwane do prawej strony. Zapiszemy. Jak teraz odświeżę stronę, to moje menu będzie wyglądało już w ten sposób. I to możecie Państwo sobie samodzielnie zmieniać bez yy, kontaktu z programistami. Ja teraz wrócę do tego menu, które jest tym, jakie my chcemy na swojej stronie mieć. OK. Teraz ten klawisz, tak? Jeżeli chcemy tutaj coś sobie dołożyć, mieć takich klawiszy na przykład więcej czy mniej, w zakładce Marketing mamy taki element klawisze dodatkowe. Tutaj sobie wchodzimy w butony w menu. Mamy nasz button pakiety W W W, który linkuje do, do takiej oto podstrony. Jeżeli chcemy dodać jakiś link, tu akurat jest jeden link ukryty, jak go włączę i zapiszemy, to będziemy mieli tutaj dodatkowy klawisz. Sprawdź także system MailOS, to jest także nasza strona i także tutaj jest użyty jeszcze inny rodzaj menu, który też można wybrać w konfiguracji. Jeżeli chcemy zakładkę dodać, to klikamy sobie nowy link, piszemy na przykład, że ma się nazywać A. No, skopiuję sobie stąd, żeby już tutaj nie szukać. Włączamy widoczność, zapisujemy i po odświeżeniu będziemy mieli taki oto element. Także tak to, tak to wygląda, ja to wyłączę. Dziękuję i zapraszam na kolejne lekcje.